Cześć kochani, zima już za moment, temperatury spadły i to jest już ostatnia chwila na to, aby zadbać o swoje usta, by zapobiec zimowej katastrofie. Czego używać zimą, żeby nasze usta nie cierpiały, a tak naprawdę jakich formulacji używać zimą, by nie wysuszyć ust? O tym właśnie dzisiaj z Wami porozmawiam. Zacznę tutaj od balsamu do ust, którego używam przez cały rok od NYXa. Bardzo go lubię, on ma takie delikatne drobinki w środku, ale tak naprawdę jest balsamem właśnie, którego możecie używać przez cały rok. Ważne w zimę jest to, żebyśmy nawilżali usta. A dlaczego? Dlatego, że gdy przychodzą właśnie te zimne, mroźniejsze dni, to tendencję mamy do przesuszania ust. Bardzo ważne jest też nawodnienie organizmu, żebyśmy pamiętali o płynach i cały czas się nawadniali, zwłaszcza właśnie w zimę, ale wtedy, kiedy jest gorąco, to też jest bardzo istotne, żebyśmy się nie odwodnili. Jeszcze chciałam tutaj wtrącić, że w okresie zimowym warto nie oblizywać ust, jak wychodzimy na zewnątrz, zwłaszcza jak jest mroźno. Zanim pokażę Wam najlepsze według mnie formulacje na zimę, to chciałabym pogadać z Wami przez chwilkę o kolorach, których używamy właśnie w tym zimowym okresie. Musimy pamiętać, że w zimę jest troszeczkę bardziej mrocznie. Dlatego bardzo fajnie ożywić właśnie swoją twarz ciemniejszymi kolorami, jak czerwień, bordo bardzo fajnie pasuje i podkreśli nam w tym okresie zimowym fajnie urodę. Bardzo fajnie też ciemniejsze kolory będą podkreślały tą tak zwaną mroźność, czyli w momencie, kiedy nas delikatnie przymrozi mrozek, nie wiem, czy to nie było masło <laughs> maślane, przymrozi nas i mamy delikatnie czerwony nosek, policzki i tak dalej, to bardzo fajnym właśnie dopełnieniem jest bordowa szminka czy czerwona szminka. Te ciemniejsze kolory są bardzo fajnym dopełnieniem zimowego makijażu, ale oczywiście jeżeli nie lubimy tego typu kolorów, no to możemy używać bezbarwnych błyszczyków, balsamów czy szminek, bądź neutralnych kolorów, które tak naprawdę są trendy przez cały rok. Chciałabym teraz pogadać z Wami o formulacjach i przygotowałam to w trzech grupach. No i grupa pierwsza to są balsamy i błyszczyki, ale wszystko jest przezroczyste. I tu już mówiłam o moim ulubionym balsamie z NYXa, którego używam przez cały rok, ale mamy też różne inne fajne produkty i tu właśnie będą moje polecajki. Carmex, który ma bardzo fajne zastosowanie. Jeżeli mamy popękane usta i go nałożymy, to on w bardzo szybkim czasie doprowadzi nasze usta do stanu idealnego, bym powiedziała. Ale ma też Carmex swoje wady. Przy dłuższym użyciu, no bardzo dużo moich klientek mi powiedziało, ale ja też miałam ten efekt, że przy dłuższym użyciu niestety Carmex uzależnia. Ja Carmex lubię tylko i wyłącznie w momentach, kiedy naprawdę mam bardzo spierzchnięte usta, bądź moja klientka ma spierzchnięte usta, ale polecam właśnie w zimowym okresie, jeżeli szukamy takiego szybkiego rescue do ust. Kolejną moją polecajką jest błyszczyk do ust. Ja zwłaszcza lubię tego z Nyxa. One są bardzo oleiste i super sprawdzą się na zimę, na każdy dzień. To jest tak zwana bardzo fajna oleista ochrona. Tu powiem Wam, że to też jeden z moich ulubionych tintów. On jest bardzo jasno różowy, już Wam pokazuję. Już go praktycznie nie ma, bo go zużyłam. Ta szmineczka delikatnie mrozi usta, no i byłam w niej zakochana, dlatego to też jest kolejna moja polecajka, zwłaszcza w zimowe dni. Bardzo fajnie sprawdzi się też błyszczyk z Douglasa i on ma takie drobinki. Możecie zobaczyć, jakie ma iskierki i nim się pomaluję. Jak widzicie, zmyłam sobie usta i zobaczymy, jak on wygląda. Chciałam tutaj powiedzieć, że wszystkie przezroczyste błyszczyki, wazelina, pomadki ochronne, Carmex, one mają za zadanie pielęgnować nam usta, nie koloryzować. Bardzo polecam do codziennego użytku, nawet przed nałożeniem szminki, która koloryzuje, właśnie do użycia tego typu formulacji. Kolejną grupą są błyszczyki koloryzujące i takie pomadki balmy koloryzujące, które w tym roku były bardzo popularne i chyba każda marka je produkowała. I one jaką mają zaletę? One są i kolorowe i dadzą nam fajny pigment na usta oraz nawilżają. Więc jeżeli ktoś lubi kolor i właśnie lubi te ciemniejsze kolory, czerwienie, bordo i tak dalej, to to jest super opcja na zimę. No wiadomo, jest mniej trwalsza od jakiejś matowej pomadki, czy nawet satynowej pomadki, ale super nawilża. I jeżeli będziemy często jej używać, to ta opcja też jest właśnie fajnie nawilżająca. Super i delikatnie koloryzujący błyszczyk z tej kolekcji Play In od Inglota. Bardzo właśnie fajnie dopełni nam make-up. Nakładamy ten błyszczyk z aplikatora. Jak możecie zobaczyć, on ma bardzo delikatną pigmentację i tylko podbił mi właśnie kolor ust delikatną czerwienią. Bardzo fajnie to zimowo wygląda. Ostatnio znaleziony przeze mnie i mój ulubieniec błyszczykowy to jest właśnie ten błyszczyk z Wibo, który zmienia Twój koloryt ust w zależności od tego tak naprawdę jak zadziała z Twoim pH. Zobaczcie, jaki ten błyszczyk po chwili daje efekt. Mega!
Takie piękne, u mnie one się robią takie bardzo różowe, ale bardzo soczyste usta. Błyszczyk Duck Plump od NYX chyba już wszyscy znają. Jest to błyszczyk powiększający usta. Jeżeli lubimy ten efekt powiększenia, to polecam Wam właśnie ten błyszczyk. On ma tak naprawdę bardzo mocną pigmentację już od samego początku, możecie zobaczyć. Tak naprawdę do tego błyszczyka nie musimy używać żadnej kredki. On jest tak napigmentowany, że samym tym kolorem jesteśmy w stanie wyrysować sobie usta. O, już mnie piecze! Nie wiem, czy wspominałam wcześniej, ale on jest piekący, ma w sobie jakieś papryczki albo inną rzecz, która podrażnia delikatnie usta i je powiększa. I znowu tutaj wrócimy do NYXa, bo to jest tak naprawdę jedna z moich najbardziej ulubionych marek, jeżeli chodzi o balsamy, szminki. Oni mają super formulacje, a tak naprawdę też mają taką gamę kolorów, której inne marki nie są w stanie nam zagwarantować. I mają właśnie super różne formulacje. Kocham NYXa chyba od zawsze. Nałożymy sobie ten piękny zimowy kolorek na usta. Jak możecie zobaczyć, nie jest on mocno napigmentowany, ale dał mi taki tint. Fajny właśnie, podbił mi kolor moich ust. Bardzo lubię tego typu formulacje i jak najbardziej jest to dobra opcja na zimę. No i teraz przechodzimy do moich ulubionych, czyli błyszczyków w sztyfcie. I ja tak naprawdę mam swoje ulubieńce. Pierwsza to jest z zeszłorocznej kolekcji MAC i wygląda ona w ten sposób. Zobaczmy, jak wygląda. Nie dość, że nawilża, to koloryzuje i jeszcze zostawia iskierki. Zobaczcie, tak wygląda. Kolejny lip balm, który chciałam Wam pokazać i będzie się nadawał na zimę, jest Clinique. I on jest właśnie w takim fajnym sztyfcie wysuwanym. Zobaczmy, jak wygląda na ustach. Zobaczcie, ten lip balm daje taki zimowo-jesienny klimat. Jest bardziej w pomarańcz, ale właśnie fajnie się wtapia w usta. Jest bardzo komfortowy, no i na pewno nawilża. I tu ostatni mój ulubieniec z lip balmów i to oczywiście z MAC'a i to jest z tegorocznej kolekcji. Zobaczcie. Będziemy testować taki oto czerwony kolor. On jest bardzo komfortowy na ustach, super się nim sunie i bardzo mocno nawilża. Te wszystkie lip balmy i błyszczyki dość podobnie wyglądają, jeżeli chodzi o pigmentację. Chyba tak naprawdę najbardziej wyróżnia się Duck Plump od NYXa, który ma bardzo mocną pigmentację, ale reszta to są takie trochę tinty, żeby podbić nam koloryt ust, ale co jest główną zasadą, To to, żeby nam super i mega nawilżyć usta i to właśnie te pomadki najbardziej polecam na zimę. Jeżeli zależy nam na trwałości oraz mocnej pigmentacji i nie lubimy posklejanych ust, to została nam właśnie trzecia grupa pomadek, czyli poleciłabym na zimę pomadki kremowe i satynowe. Ja już mam na ustach kremową pomadkę od Bobbi Brown i jest ona bardzo komfortowa i co najważniejsze, nie wysusza ust, ale pięknie się prezentuje. Nie sądzicie? Moim zimowym ulubieńcem jest również kremowa pomadka od Lancôme. Zaraz zobaczymy, jak wygląda na ustach. Jest naprawdę kremowa. Sunie cudownie po ustach. Kolor możecie zobaczyć, że też jest przepiękny. Lancôme nigdy nie zawodzi. Taka kremowa opcja jest też bardzo dobrym rozwiązaniem na zimę. Mamy pięknie nawilżone usta, może nie tak bardzo, jakbyśmy użyli lip balmu, ale dalej nawilżone i przepiękny mamy kolor, delikatnie błyszczący się. W zimowe dni będzie to wyglądało naprawdę cudownie. Teraz testowałam kremowe szmineczki, a teraz przechodzimy do satyny. Jednym z moich ulubieńców tak naprawdę to są to szminki satynowe Sephory. Ja chyba mam jeszcze ze starej kolekcji, bo opakowania się mogły zmienić. No, ta szmineczka jest ze mną w torebce zazwyczaj. Już patrzymy, jak wygląda. Satyna zazwyczaj się pięknie mieni i świeci. Możecie zobaczyć, jak wygląda. W zimowe dni będzie właśnie super wyglądać. Jest mnóstwo kolorów. Pamiętajcie, ja Wam pokazuję moich ulubieńców, ale tak jak mówiłam, te ciemniejsze kolory są bardziej popularne w zimowe dni. Ja tak naprawdę dużo Wam tutaj pokazałam również nudziaczków, które można nosić cały rok. Słuchajcie, to jest już ostatnia szmineczka, którą chcę Wam pokazać. Jest to znowu nudziaczek satynowy od AA. Zawsze mam ją w torebce. Ta formulacja jest bardzo, bardzo, bardzo kremowa i mega nawilża. Przepięknie pachnie i jak możecie zobaczyć, jest on w takim ciepłym odcieniu. Ta pomadka od AA to naprawdę game changer. Nawilża, pięknie wygląda, się cudownie mieni. Taka idealna satyna. Polecam. A jakich szminek nie używać? Nie polecam formulacji matowych. Wszystkie płynne matowe pomadki oraz te takie w stickach matowe pomadki, one mają tendencję do wysuszania. Teraz oczywiście są nowe formulacje, które są matowe, ale bardziej kremowe. Je myślę, że można by było użyć, ale ogólnie od matu, jeżeli mamy skłonności do przesuszania się ust, od matu bym stroniła, ponieważ mat spowoduje nam to, że delikatnie na naszych ustach po jakimś czasie zrobi się skorupa. A jeżeli będziemy je cały czas nawilżać, To będziemy mieć piękne, nawilżone usta i nie pozwolimy na to, żeby właśnie one nam gdzieś spierzchły, czy właśnie delikatnie popękały. Właśnie tak wyglądają moje polecajki na zimę. Ja najbardziej lubię opcję lip balmu, ale koloryzującego. A dlaczego? Dlatego, że on nawilża i koloryzuje. Może nie jest tak trwały jak szminka satynowa czy kremowa, ale zawsze możemy co 2 godziny poprawić usta. To jest mój faworyt. Koniecznie wydajcie znać w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona zimowa szminka. Jak zawsze zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz zapraszam Was na inne moje social media, które możecie zobaczyć o tutaj. Tam możecie się dowiedzieć więcej na mój temat. A tymczasem buziaczki i do następnego!